Dzień dobry, z tej Truszka. Kolejny odcinek. Co ja mam zrobić? Chyba puścić czas? Tu. A gdzie one są? Gdzie jesteś? A tu. Tu. Pancerne. Przebije się? Się przebije, ale nie spuszuję ich. A rusz tutaj. Tu. Widać, że słabo idzie wrogowi. Się przebije tu. I na Madryt. Organizacji trochę zyskałem. <clears throat> O, Anschluss mogę. Można dalej puszować. 4 dywizje! Nie no, to spuszować to nie będzie łatwo. O, zaraz. Czego mi może brakować? Silników trochę brakuje. Zaczyna brakować. Znaczy zabraknie silników, to jest pewne. I energii. To tak. Strzel mi dwie fabryki silników. I 4 elektrownie. I coś pominąłem. Czekaj. Beck to ten historycznie był. Dobrze pamiętam. Czekaj, usunąć Józef Beck. Okay. Hess. Nie to Goebbels. A Beck. Nie wiem.
A, to raczej go usunęli. Napisane było, że mówił o planach Hitlera głośno, czy coś takiego. Stwierdzam, że raczej tego nie wygram. Ale zaraz chyba medy trzeba zacząć robić. Z Chile? A. <laughs> Kurwa. To się zawsze pojawia w najgorszym momencie. I tu aluminium brakuje. I tu. Dobra. Teraz chyba to się zaznaczało. 9 dywizji austriackich. Dobra, daj to. Trzeba iść po stabilizację. Dobra. To się już nie opyla. To zrób mi to. Zrobisz mi tego Panzera 3 i zaczynam produkcję. Będzie historycznie, czyli mało czołgów Panzer 3 i 4 do wojny. Co tu się bardziej opyla? A w sumie daj to. A tu elektronikę. Jak wyglądają małe syntetyczne.
Można by dobudować jedną rafinerię. <coughs> O. Doktrynka. Czy przyspieszać? No w sumie. Dobra. Zrób tego fightera. W sumie można sprzedać trochę sprzętu. Dobra. To. I zajebiście. Stali mi aż zaczęło brakować. Daj tu. I można by w artę trochę. Jak tam flota? A, Gneisenau się buduje. Brno. O! Jeżeli ja mam siłę armii na poziomie 662, to ja tego jakoś nie widzę.
Czekaj, październik, listopad, a jeszcze tyle czasu. To to można zrobić. A tu coś można byłoby wymyślić. W końcu zakończyć tę wojnę. Design może. Trochę czegoś wyślę. O, stare pistolety maszynowe. Ech. O, jakieś tam zagraniczne sprzęty. O, dobra. Ruskie konie im wyślę. Choć nie, pociągi nie. Pociągi mi się przydadzą. Czołg. A, panzer jedynki można im wysłać. Wersja A. Samoloty. Coś bym im wysłał. A, stare kasy. Dobra. Na razie daj to tu. To się zrobiło. Radio zrób, się ono bardzo przyda. Nie wiem, chyba zrobić się wcześniej nawet. O cholera. Czy mogę... O, to mogę zrobić. A pytanko, jakieś te... To tak kijowo się opyla, to już bardziej. Kijowe.
Tu same garnizony, to się nie opyla w ogóle. Tu kawaleria. Tak kijowo trochę. A tu by się już opylało. No to daj. Kijowe. No trochę lepsze. Kijowe. O, tu już? Czekaj, a co ja tu robię? A tu po prostu formować. Sformowałem chyba 3 dywizje. Nie, dwie. Dobra. Może nie są zbyt dobre, ale nie są też słabe. Dobra, wyślij wszystko tu. Zboże może bym trochę skupił na zapas od takiego Związku Radzieckiego. Czy ja coś tu mogę zrobić? <clears throat> To już zrobione. To mógłbym stamtąd. O. A to na razie nie. To mógłbym już sobie zmienić. Listopad 38. A poczekam do 39. Nie będę jak Adi, który do połowy wojny uważał, że jednoręko wygra. Co tu można zrobić? To tu się bardzo przyda. Ropa jeszcze w Dolnej Austrii.
A co tu już bunkry pobudowane? Dwójki. W sumie można by jeszcze raz zbudować. 40 cywilek zużywa. Dobra. Lepsze silniki do łodzi podwodnych. I na razie to w sumie nic lepszego nie wypada. To nie. To w sumie nie. Lotniskowców nie mam zamiaru robić. Dobra. Pora ulepić łódź podwodną. I to chyba tak dużo, czy może normalnych rozmiarów? A zrobię obie, jak mi starczy. Tu jest 5000 km, a tu 7000 km. Dobra, to bo zasięg. 12 tysięcy koni. Ło! Nie no, normalne, żadne lekkie. Nie, pelot. Dobra. Standardowa 80. 8, 8. Czy może... Bo mogę 20. Tylko że... Nie no, nie ma sensu. To się nie opyla. Nie. Nie. O panie. A bo tego nie mam. Nie no, muszę chyba flotę wysłać na szkolenie, żeby zyskać tego.
Potrzebuję 30 aż, żeby zrobić dobry ten. A tak, przyszłościowo. Ufunduję nazizm w Argentynie. To kolejne 20 minut odcinka, ja kuźwa nic nie zrobiłem znowu prawie, że. Bo co, ani Hiszpanii nie ruszyłem zbytnio. Ani... Gdzie tam moje pancerne? Nie no, nie ma szans się przebić. Mogę ja wycofać w ogóle to? Nie. Ja nie mogę. Żebym się wkopał. A, rusz tu. Dobra, doktrynka. O, więcej organizacji. To badaj jak najszybciej. A, już nie mam tego. Command Powera. O, może się udać. Co tu ja zrobię? A, to chyba. Zrób mi to. No, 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 dawaj, dawaj. Zablokuj, a ty posuniesz dalej.
Może Hiszpanii to chociaż uzupełnię. Daj to. Więcej stali. Pięknie. Dobra. Uderz na Barcelonę. Daj to. Radyjka się robią. A tu wydobycie. W sumie daj to. Co ja mogę tu zrobić takiego? Co mi się opłaca? Dwie militarki stąd dostanę. Będę tracił stabilkę. 1/10. Ale dostanę całkiem sporo. No dobra. Po nowym roku, 8 stycznia. No cóż, została mi Czechosłowacja, Polska, Francja. Czekaj, to były kraje niderlandzkie. Norwegia, Dania, Jugosławia. To normalna rozgrywka, nie ma co się smucić. Do widzenia, do następnego.